Zachowywać takich osób. Ona jest osobą niepełnosprawną i moim zdaniem, czy to jest,
Nie róbcie spamu.
A co mówiłeś, co mówiłeś o niej?
czy ma taką niepełnosprawność, czy in...
Co mówiłeś o niej przez telefon? Że jest olbrzymia, gruba i brzydka, nie twoim typie. No co mówiłeś? Przypomnij.
Boże, a ty też jesteś grubsza i jeszcze brzydsza, ja pierdolę. I co?
O, jaki piękny dział, no.
Zajebiste, no co? Klaudia, to znaczy, że ktoś jest gruby, czy chudy, czy kurde, nie wiem, trójkątny, czy kwadratowy, to nie definiuje, co ma w głowie. I to musisz wiedzieć.
No, jeszcze, jeszcze kiedyś miałam coś w głowie dla ciebie, jestem dla ciebie.
Ale moim zdaniem,
No.
moim zdaniem nie powinnaś w taki sposób się odnosić do Patrycji, nie powinnaś się tak się zachowywać i, i tyle powiem. I
Ale co ja takiego powiedziałam ostatnio? Co? Jak ona wtedy do mnie powiedziała...
oczywiście, że powiedziałem dużo, dużo, dużo. Dobra, moi drodzy, ja wychodzę stąd, bo to nie ma sensu.
No bo to jest prawda, no musisz trochę, powinnaś zmienić się, Klaudia, jeśli chodzi o Patrycję, to tak jak wczoraj próbowałam powiedzieć grzecznie, że no Patrycja troszeczkę inaczej myśli, tak jak my, ona najpierw robi, później myśli i ona naprawdę, uważam, że ona nie chce nikogo skrzywdzić i uważam, że y, powinno jej się wiele wybaczyć.
Nie, tak powiem szczerze, jak miałbym wybierać, z kim się umówić, to uwierz mi, prędzej z Patrycją bym się umówił niż z tobą. I tyle, i na tym zakończę.
<laughs> No, a przez telefon co innego mówiłeś ostatnio. Weź, przestań.
I dziękuję. No trudno, jak chcecie.
Przeciwności, przeciwności losu.
I uwierz mi, Patrycja jest ciekawszą i milszą osobą niż ty.
Tak.
A co do, co do maila, uwierzcie mi, mam nowego maila.
Wiem dlaczego. Ma pięćset tysięcy obserwujących.
No i co?
Macie ankietę. Mm.
Naprawdę, daleko już...
A moja dziewczyna ma dwadzieścia trzydzieści obserwujących, ale zarobiście i co? Się chwalę, żale, nie.
Naprawdę już, już przeginasz naprawdę bardzo, żeby tylko urazić drugą osobę, czyli mnie w tym momencie. Naprawdę to jest chore.
Nie, a nie przeginam, tylko ty, tylko ty, moja droga, to ty robisz przeciwko mnie cały czas batalie i nie wiem, my, myślisz, że zrobię ci zasięgi. Kobieto, ogarnij się, ja nie będę robił z tobą takich
Ja tobie zrobiłam zasięgi ci większe niż ty masz miesiąc, a nie ty mnie. dwieście obserwatorów, ciesz się, prezent dostałeś.
Marcinkowy, tak pójdę do y, logopeda, a ty na początek przestań do mnie pisać y, głupoty prywatnie.
Nie, nie czepiajcie się tego, jak on mówi, bo, bo dla mnie, ja zawsze go rozumiałam bez słów.
Marcinkowy w sensie.
Zawsze.
Dobra, ja, ja wychodzę, nie wiem, wy się tam bawcie sami. O, jeszcze kinia weszła, no super.
To jak Eryk wyjdziesz, tutaj Patty chciała się do nas dołączyć.
No nie znamy się dobrze, trzymaj się, papa i koniec rozmowy. Hipokryta.
O, hipokryto, o, najlepsze to robiście. Dobra, jak tu się rozłącza się y, tego.
Zawiodłem się.
To jest bez sensu. To jest bez sensu to wszystko, to jest jakiś żart. Patrzy na mnie z taką wrogością, ja bym go przynajmniej zabiła wcześniej. Taka prawda.
No, to było straszne.
Lekceważył mnie jak ścierę, ale dobra, nie będzie. Patrycja dochodzi, czy jak?
No, on jak ścierę cię zlekceważył, on właściwie mm, się, y, on <coughs> zachował się nijak. Na końcu zaczął coś się odpalać, ale tak naprawdę zachował się nijak. A ty go bronisz jeszcze. Potraktował cię taki, tu ktoś napisał, a ty go jeszcze bronisz.
Ale followersów se pozbierał i poszedł.
No, to dużo osób.